Zazwyczaj, kiedy myślimy o starożytnych jednostkach wojskowych, mamy przed oczami głównie rzymskich legionistów, twardo maszerujących w ścisłym szyku ze swoimi prostokątnymi tarczami w jednej ręce i gladiusami w drugiej. W rzeczywistości armie greckie, perskie czy chociażby macedońskie przez wiele lat również siały popłoch wśród wrogów. Sama epoka jest też na tyle długa, że bardzo trudno, o ile to w ogóle możliwe, wybrać tylko kilka najlepszych jednostek. Wiele zależało od czasów, w których przyszło im walczyć oraz od wrogów, z którymi się mierzyli. Mimo wszystko postarałem się wybrać kilka jednostek zdecydowanie wartych uwagi w kwestii najskuteczniejszych, przynajmniej w swoich czasach oraz na swoim terenie. Zachęcam do pisania innych propozycji, które nie zmieściły się w dzisiejszym filmie, do ewentualnych kolejnych części. A tymczasem zaczynamy. Armia perska swego czasu była jedną z największych w ówczesnym świecie. Posiadali oni elitarne oddziały Gwardii Królewskiej, tak zwanych towarzyszy, którzy rekrutowani byli wyłącznie z najlepszych wojowników wśród arystokracji perskiej, medyjskiej i elamickiej. Nazwa Nieśmiertelni pochodzi prawdopodobnie od Greków, którzy źle zinterpretowali nazwę oddziałów. Grecki historyk Herodot określił ich słowem anuasa, zamiast oryginalnym anusia, czyli towarzysz. Była to najbardziej elitarna formacja w wielkiej armii perskiej. Dla każdego żołnierza służba w Gwardii Królewskiej była ogromnym zaszczytem i maksymalnym awansem, co oczywiście wiązało się z wieloma przywilejami. Gwardziści mogli chociażby zabierać na wyprawy wojenne swoje żony, co dość mocno opóźniało marsz całej armii. Z tego powodu maszerowali w znaczącym odstępie od reszty. Co więcej, ich bagaże były noszone przez osobistych sługów. I to nie byle jakich obdartusów, a specjalnie bogato ubranych i wyselekcjonowanych, co jeszcze bardziej wyróżniało ich na tle innych wojowników, nawet tych wywodzących się również z arystokracji. Gwardia składała się z oddziałów włóczników oraz łuczników. Bazowo 1000 żołnierzy stanowiło straż przyboczną władcy. Wyróżniały ich długie, 2,5-metrowe włócznie, które na spodach miały złote jabłka. Oprócz straży przybocznej gwardia składała się z 9-tysięcznego korpusu włóczników, którzy zamiast jabłek na spodzie mieli srebrne owoce granatu. Dodatkowo nosili ze sobą łuki kompozytowe, najczęściej przewieszone przez ramię. W walce używali najczęściej oprócz włóczni krótkich, prostych mieczy scytyjskich, tzw. Akinakesów, ewentualnie sztyletów. Dopełnieniem była tarcza, okrągła lub w kształcie półksiężyca, nazywana sparą.
Gwardziści chronieni byli przez zbroję łuskową, którą jednak z czasem, idąc śladami Greków, zastąpiono grubym płóciennym ubraniem ochronnym. Pod spodem nosili tuniki, które w czasie pokoju sięgały aż do kostek i były bardzo bogato zdobione. Liczba żołnierzy w całym korpusie wynosiła zawsze równo 10 tysięcy. Żołnierze, którzy zginęli lub byli niedysponowani, zostawali natychmiast zastąpieni przez innych. Dlatego wśród Greków nazwa nieśmiertelni utrzymała się na stałe. W trakcie bitwy walczyli jako jednostka, nazwijmy to, ostatecznego uderzenia. Ich celem było, podobnie jak naszej rodzimej husarii, zadanie ostatecznego ciosu wrogowi. Najczęściej więc nie walczyli w pierwszych rzędach, ale mimo tego mieli decydujący wpływ na przebieg bitwy, jak na przykład w bitwie pod Termopilami. W trakcie walki nie tworzyli też jednorodnej formacji, a połączenie łuczników, włóczników oraz tarczowników chroniących łuczników. Wraz z wojnami greckimi oddział nieśmiertelnych uległ zmniejszeniu, natomiast po jednej z bitew z armią macedońską Aleksandra Wielkiego, w której zginął niemal cały korpus, stracili całkowicie na znaczeniu. Macedońscy towarzysze należą do prawdopodobnie najbardziej elitarnych jednostek kawaleryjskich w starożytności. Stanowili oni niezwykle zdyscyplinowaną i fenomenalnie wyszkoloną jazdę. Standardowo w ich skład wchodziło 3000 zbrojnych, którzy podzieleni byli na szwadrony liczące po 250 żołnierzy. Za świetnym poziomem wyszkolenia hetajrów niech przemawia fakt, iż byli oni szkoleni nie tylko jako kawaleria, ale także, aby w razie potrzeby zsiąść z koni i walczyć jako piechota. Mimo że oficjalnie jednostkę tę sformowano za rządów Filipa II, to ich początków należy dopatrywać się znacznie wcześniej, wśród arystokratycznej konnicy, która swego czasu stanowiła osobistą gwardię macedońskich królów. Filip II do bojowego ducha gwardzistów, pielęgnowanego od pokoleń, dodał wojskową dyscyplinę, dryl, który potrzebny jest w każdej formacji wojskowej, a przede wszystkim w kawalerii, i stworzył jedną regularną formację, jaką byli właśnie hetajrowie. Bardzo duży wpływ na macedońskich towarzyszy miały także inne ludy, z którymi Macedończycy walczyli. Szczególnie ważni byli Scytowie, od których zapożyczyli specjalny szyk bojowy, tzw. szyk klinowy, który pozwalał bardzo skutecznie wbijać się w szeregi wroga. Styl walki hetajrów w połączeniu z taktyką Aleksandra Wielkiego tworzył niezwykle skuteczne połączenie. W czasie bitwy hetajrowie zajmowali wysuniętą pozycję na lewym skrzydle armii macedońskiej. Opancerzeni byli najczęściej w ciężką, metalową, brązową lub rzadziej skórzaną zbroję. Na głowach mieli metalowe hełmy typu beockiego, czyli rodzaj kapalinów, które nieźle chroniły, a przy tym nie ograniczały widoczności. Towarzysze dosiadali także najlepszych w kraju koni, które również chronione były jakimś pancerzem, jednak nie do końca wiadomo jakim dokładnie.
Uzbrojeni byli w ksyston, 3,5-metrową lancę oraz krótki miecz lub kopis, jednosieczny miecz o falistej klindze. W trakcie bitwy działali jak młot, natomiast macedońska falanga spełniała zadanie kowadła. Hetajrowie atakowali najczęściej od flanki, wbijając się w słabo chronioną piechotę. Spore sukcesy zaczęli święcić jeszcze w trakcie wojen z Grekami, którzy od wieków uważali piechotę za znacznie bardziej skuteczną od jazdy, szczególnie ciężkiej, głównie za sprawą górzystego ukształtowania terenu, gdzie nie ma miejsca na manewrowanie konnicy. Był to więc pierwszy w świecie greckim przykład zastosowania ciężkiej konnicy na dłuższą metę. Szczyt potęgi Hetajrów przypadał jednak na okres wojny z Persami. W różnych bitwach, np. pod Issos czy Gaugamelą, sam Aleksander Wielki dowodził Hetajrami i aby dać przykład żołnierzom, niejednokrotnie sam prowadził ich do ataku. Mimo finalnej porażki Macedończyków, legenda Hetajrów przetrwała kolejne wieki. Najlepszym na to dowodem jest chociażby to, że wielu następców Aleksandra powoływało właśnie jednostki Hetajrów, a przez następne 500 lat taktyka, jak i uzbrojenie kawalerii różnych armii, m.in. kartagińskiej, rzymskiej czy bizantyjskiej, było wzorowane właśnie na macedońskich towarzyszach. Święty zastęp tworzyło 300 wojowników z greckiego polis Teb. Jako jedynej w pełni zawodowej tebańskiej jednostki wojskowej ich głównym zadaniem była obrona Teb przed Spartą, która swego czasu starała się utrzymać kontrolę nad całą Grecją. Początkowo w epoce brązu Teby posiadały elitarną jednostkę około 150 rydwanów. Stopniowo wraz z rozwojem uzbrojenia i taktyki święty zastęp przekształcił się w formację 300 hoplitów. Sama jednostka była o tyle specyficzna, że składała się z wojowników powiązanych więziami homoseksualnymi. I choć może się to wydawać nieco dziwne, działało to bardzo dobrze. Wyjaśnieniem tego fenomenu będzie specyfika falangi greckiej. Każdy z wojowników uzbrojony był w doru, czyli dwumetrową dzidę oraz hoplon, 8-kilogramową tarczę o średnicy 90 cm. Tarcza miała chronić nie tylko samego posiadacza, ale także wojownika po jego lewej stronie. W praktyce więc wojownicy, chcąc jak najlepiej się chronić, przesuwali się na lewą stronę, co w czasie bitwy groziło rozbiciem formacji. Gdy falanga została rozbita w jednym miejscu, wśród hoplitów wybuchała panika, która często była powodem ostatecznej klęski. Tebańczycy wpadli więc na pomysł, w jaki sposób zminimalizować ryzyko wybuchu paniki wśród wojowników. Żołnierze powiązani pewnymi związkami, również nierzadko rodzinnymi, byli znacznie bardziej skłonni do poświęceń dla osoby, którą znają i żywią do niej pewne uczucia, niż do obcego towarzysza, za którego czuli znacznie mniejszą odpowiedzialność. Faktycznie święty zastęp tebański w praktyce radził sobie znakomicie, zwłaszcza przeciwko najlepszym żołnierzom starożytnej Grecji, Spartanom.
Dzięki znakomitemu wyszkoleniu, dobremu dowodzeniu, skłonności do poświęceń za towarzyszy oraz manewrowi unowocześnienia falangi w tzw. szyk ukośny, który po raz pierwszy wprowadził Epaminondas w bitwie pod Leuktrami, Tebańczycy rozbili armię Spartan. Poległa wówczas większość wojowników z Lakonii. Od tamtej pory definitywnie zakończyła się potęga Sparty, a jej miejsce jako greckiego hegemona zajęły Teby. Pozycją lidera wśród greckich polis nie nacieszyły się jednak zbyt długo. Po 33 latach od znakomitego zwycięstwa nastąpił koniec świętego zastępu, jak i całych Teb. W bitwie pod Cheroneą zastęp tebański był jedynym godnym przeciwnikiem dla znakomitej i nowoczesnej falangi macedońskiej. Jednak główną rolę w bitwie rozegrała macedońska ciężka konnica, o której mówiłem wcześniej. Hetajrowie otoczyli elitarny tebański oddział, który jednak stawiał zaciekły opór. Spośród 300 hoplitów bitwę przeżyło zaledwie 46, w tym wszyscy ciężko ranni. Mimo krótkiej historii, święty zastęp wsławił się swoim męstwem, połączonym z doskonałym wyszkoleniem na kolejne wieki. Na dziś to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Przypominam, że na kanale nie ma reklam, a jedynym źródłem finansowania projektu jest wsparcie z zewnątrz. Jeśli chcecie dołożyć swoją cegiełkę do rozwoju kanału, zachęcam do wsparcia nas na Patronite, gdzie w zamian dostaniecie szereg nagród. Zachęcam również do ocenienia i skomentowania filmu oraz subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów. To była Hardkorowa Historia, trzymajcie się, do zobaczenia.